Witam, Janosik z lasu, rumcajs z lasu. No i czy las ma właściwości lecznicze? Oczywiście las ma właściwości lecznicze. Jeżeli weźmiemy pod uwagę terapię z końmi dla dzieci, las może odgrywać tą samą rolę, co terapia z końmi dla dzieci, gdyż las no, posiada te właściwości lecznicze. Yy, na przykład yy, tak wycisza, uspokaja, bardzo fajnie yy, szkoli, na przykład jak rozpalać ogniska, jak yy, na przykład no ogólnie przebywać w dziczy, chociaż zwykły spacer z psem jest dobry według mnie. Także uważam to za super pomysł, wyjście do lasu na parę godzin, na całą noc, na parę godzin. Uważam to za świetny wybór. Jeżeli ktoś chce naprawdę się odstresować, naprawdę polecam serdecznie, bo las naprawdę ma właściwości lecznicze. No tak jak wspominałem, terapia z końmi dla dzieci. I na samym końcu nagrywania chciałbym pozdrowić panią Anię z biblioteki, pana Paska z Biblioteki Publicznej w Pajęcznie. Pan Pasek uczył mnie plastyki w szkole podstawowej. Pozdrawiam panią Anią, panie, panią Anią, panią Anię pozdrawiam, darz bór po leśniczemu. No i na koniec dodam, dziękuję za oglądanie. Także dziękuję, darz bór.